BMW E38 to nie auto. To wóz, dzięki któremu sąsiad zaczyna mówić do ciebie, panie prezesie, nawet jeśli wpierdalasz parówki z Biedronki. E38 to ostatnia siódemka, która wyglądała jak prawdziwy mafiowóz. Gdy nim jeździsz, czujesz się jak pierdolony Tony Montana z Scarface'a. Silniki? 4.4 V8. Pali w opór, ale jedzie tak, że zapominasz, ile kosztuje paliwo. 3.0 diesel, pancerny jak ruskie T-34, byleby ktoś nie lał tam oleju z Biedry. A 5.4 V12 to już nie samochód, to jest rozpusta na kołach. Tego nie kupujesz, to ciebie wybiera. Wady? Jak kupisz trupa, to zostaniesz biedniejszy niż student AGH. Ale jak trafisz zdrową, to masz auto, które wygląda drożej niż cały twój blok. 38 to legenda. Dla jednych stara skarbonka bez dna, dla innych ikona. Jedno jest pewne, jak jedziesz tym autem, to każdy patrzy. Elo.